Siema! Witam, dzień dobry. Z racji takiej, że od dnia premiery, która miała, chyba jak dobrze pamiętam, miejsce 28 kwietnia, czyli przedwczoraj, jakby ktoś nie wiedział, mam 14 godzin rozegrane w SnowRunnerze, to wydaje mi się, że mogę co nieco powiedzieć o tej grze i radzę wam na razie nie kupować tej gry z racji takiej, że uwaga, 28 kwietnia miała premierę, graliśmy 3 godziny na stream. Bo jakby ktoś nie wiedział, to live'y są często na Twitchu. Nie wiem, dużo osób mnie się pyta, Kafo, kiedy wrócić z live. Przecież streamuję prawie. Był live na Twitchu, 3 godziny grałem i uwaga, ciekawostka. 3 godziny grałem, po czym jak chciałem pójść pograć sobie z chłopakami i kliknąłem zacznij koop i dołącz do gry znajomego, to uwaga, to nie działało. Nikogo mi nie wyszukiwało, może zaraz tu wam dam przebitkę.
Teraz tam zapierdziela do garażu swojego na Twitchu jeszcze, może dołączy.
Nie wiem, ile wam dałem tej przebitki, ale 13 bite minut miałem te kółeczko tak ciągle kręcące się i nie mogło nic mi znaleźć. Może nawet wam to przyspieszyłem. Ale uwaga, jak sobie z tym poradziłem. Kolejnego dnia wstaję i stwierdziłem po jakimś czasie, a zrobię sobie streama. Odpalam streama, patrzę grę, nie ma żadnego update'u. A, jeszcze ciekawostka. Tamtego dnia też włączyłem na laptopie, na którym okazało się, że synchronizacja z chmury pobrało mi save'a. Wchodzę do gry, nie ma save'a. Kopiuję save'a, nie ma save'a. Musiałem zrobić znowu wszystko od nowa, nie miałem żadnego postępu. No ale okej. Na laptopie miałem to samo. Wczoraj, 29 kwietnia, włączam streama i stwierdziłem, a pogram sobie. Wchodzę, patrzę, a tu nie mam. No, kontynuuj, tylko wiecie, tak jakby mi się usunął cały save, miałem pierwszy level, nie miałem chyba tam, nie pamiętam ile jest pieniędzy, chyba z 5000, czy tam 4, nieważne. Do tego miałem ustawienia oczywiście, o, w sumie to znowu mi się wywaliły ustawienia, ale powiem wam, że już się przyzwyczaiłem do tych, co jest. I okazuje się, że nagle działa. Magia. Nic nie zmieniając, save mi się po prostu wykrzaczył. Działa. To jest zajebiście zrobiona gra. Naprawdę, gra za 160 zł w wersji standardowej i 250 w wersji Premium, żebyście mogli się pochwalić znajomym. Super. A i taka ciekawostka, wtedy znajdowanie gry, chwila, moment, pyk jest. To żeby nie było, że miałem jakiś problem z multi. Do randomowej gry mogłem dołączyć. Kolejną rzeczą jest taka, że patrzcie, siedzimy już w samochodzie, chcemy jechać. I taka ciekawostka. Podobno twórcy nie zrobili tego za dobrze, zrobili to na szybko. Ale jak jesteśmy w samochodzie, odpalimy sobie silnik, gram aktualnie na klawiaturze. Wszystko jest spoko, możesz sobie jechać, myszką klikać, jest myszka, nie ma myszki, jedziesz. Fajnie, ale jak tylko dotkniesz kierownicy, to myszka się pojawia na ekranie i dopiero jak puszczę kierownicę, kliknę jeszcze raz, to już wszystko dobrze, mogę sobie jechać, co nie? Ale jak tylko dotknę kierownicy, to myszka nagle się pojawia. Dlaczego? Bo gra stwierdza, że kierownica jest uznawana jako myszkę. Dlaczego? Nie wiem. Podobno tylko ja i Awalkis mamy taki problem. Niektórzy mi mówili, że u innych na streamach grają na kierownicach, wszystko jest dobrze. No okej, no ale u nas nie jest dobrze. I żeby to nie była wina kierownicy, że powiecie, a chury dury, bo macie taką kierownicę. Tylko że no ja mam teraz Mastera T300 RSGT, a Walkis ma Logitecha G27, więc to nie jest wina samego producenta, bo jakby to była wina producenta, to wtedy przykładowo jakbyśmy mieli i ja przykładowo Logitecha i ja Walkis Logitecha, to wtedy by można było powiedzieć, że to jest wina Logitecha. Ale z racji takiej, że to są różne dwie, no to... A myszki też różne, no jakby ktoś zaraz powiedział, to wina myszki. A Walkis ma Razera, ja mam HyperXa. Więc to też nie wina myszki, tylko wina samej gry. Fajna ta gra za 160 zł, no fajna, fajna. Fajna, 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 fajna. Zajebist. Zajebist gra. Deszcz pada, wycieraczki nie działają. Po co? 160 zł na to, żeby mieć... Ty, właśnie, gdzie myszka? O, jest myszka! Dobra, dobra. Już jest wszystko dobrze. Już, bo się bałem, że naprawili. Myszkę mogę sobie majtać, ale kiedy tylko skręcam, myszka wraca na środek. To jest magia też. Tak działa kierownica w tej grze. Że myszka tak ciągle wraca na środek. Jej. Nie mam. Streama też stabilny. Kłory! Oj, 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 oj. Fajna zapora, co? Fajna, fajna. Fajna. Mi się podoba. Fajna. Fajna, fajna. Jeb! Woo!
Fajna, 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 fajna. Niestety dalej wam nie pokażę, ale fajna. Dokładnie, możesz zrobić tak, patrz Anubisz. Jedziesz sobie samochodem, jedziesz, jedziesz, jedziesz i robisz tak. Jep.